Ostatnio, robiąc unboxing tego niebieskiego przystojniaka, robiliśmy to w towarzystwie kawy i książki o kawie. Dzisiaj książkę o kawie dorzucę inną. Kawę też mam. I mam też zegarek, który dzięki uprzejmości Remka ze sklepu Zegarki z Polski mam okazję pomacać i wam pokazać. Sam jeszcze nie oglądałem, więc to będzie pierwsze spojrzenie. Podobny dokument już raz dostałem, kiedy kupowałem mojego Gerlacha Instrumenta. Teraz mam taki oto dokument do Gerlacha Tatry. A sam zegarek jeszcze w pudełku. Nie wiem, jak się na niego zapatrywać, bo jak oglądałem prezentację, gdy się pojawiły kilka dni temu te zegarki na zdjęciach w internecie, tak troszeczkę bardziej jako już prawdziwe zdjęcia prawdziwych sztuk, to nie potrafiłem wyrobić sobie opinii. Nie wiedziałem, czy to stricte elegant, czy coś, co poniekąd jakoś tam jest taką polską odpowiedzią, czy może nawiązaniem, czy czymś podobnie górskim jak mój Seiko Alpinist. A teraz rzucam razem z wami okiem pierwszy raz na nie... Boże kochany, niebieskie, zielone oblicze tego oto tatrzańskiego z nazwy zegarka. Znajduję tu więcej paraleli do tego, jak wyglądało moje pierwsze spotkanie z Alpinistem, bo Alpinist też był na brązowym takim ala krokodylowym pasku, gdy go odbierałem, i jest w tym też pewnego rodzaju paralela. Ten pasek, jeżeli pamięć mnie nie zawodzi, gdy myślę o pasku z Alpinista, wydaje się być ciekawszy. No i ma całkiem, całkiem zgrabną klamrę typu butterfly. Ośmielę się ją też rozdziewiczyć. Jest sygnowana całkiem ładnie, logo zmatowiona, pasuje do boków koperty. Zegarek jest mniejszy niż się spodziewałem. Nie wiem dlaczego miałem we łbie, gdy oglądałem zdjęcia, że będzie taki bardziej bauhausowo wielki, a on jest całkiem zgrabny. Całkiem, całkiem. Zresztą zmierzmy sobie średnicę. Wychodzi mi tutaj trzydzieści dziewięć i cztery dziesiąte milimetra. Jakbym nie przyłożył tej suwmiarki. dwanaście i osiem dziesiątych milimetra po grubości. I jak już jesteśmy przy tym wszystkim, to czterdzieści siedem i dziewięć dziesiątych milimetra lug to lug. I bardzo fajny, normalny rozmiar dla paska, czyli dwadzieścia milimetrów. Proporcje są fajne, koronkę trzyma się bardzo dobrze, tak jak to miało miejsce w instrumencie. Nie ma co. Założę go sobie na rękę, zobaczymy, jakie będzie pierwsze wrażenie z założenia, z przymierzenia. Na moim siedemnastocentymetrowym nadgarstku miałoby to szansę prezentować się mniej więcej w taki sposób.
Zdecydowanie jest układnie wygodny, jeżeli chodzi o rozmiar. Nie jest też zbyt wysoki. Przypomina mi kształtem i sznytem nieco mojego Kemnera Mechanika, tą marinkę. Tak jak wspomniałem, precyzją tutaj uchwytu i wykonania mechanizmu, mechanicznego koronki przypomina mi drugiego Gerlacha, którego mam, a kolorem i pomysłem i nomenklaturą przypomina mi nieco mojego Alpinista. Także może zabierzmy tamtą trójkę i spójrzmy sobie na te wszystkie zegarki razem, bo czemu by tego nie zrobić. Po przemyśleniu odpuściłem sobie jednak tego instrumenta, bo to inny rodzaj sznytu, inny rodzaj pomysłu, a tutaj powiem szczerze, że te pierwsze, totalnie pierwsze wrażenie moje jest takie, że te Tatry od Gerlacha są gdzieś w pół drogi dla mnie pomiędzy bardzo sportowym w porównaniu z nimiż alpinistem, ale nawiązującym może nie tyle bezpośrednio wizualnie, co, co kolorystycznie, jak i nomenklaturalnie, a tym Kemnerem, którego mam w kolekcji, który jest takim zdecydowanie bardziej klasycznym elegantem, no bo tarcza, nazwa i jakiś taki sznyt, przynajmniej w mojej głowie, rezonuje z alpinistem, bo jest to dla mnie takie podobne, a kształt koperty, klimat i takie eleganckie podejście przypomina mi z mojej kolekcji najbardziej tego Kemnera. To jest fajne, bo ta koperta wydaje się być bardzo, bardzo układna, jest całkiem, całkiem zgrabnie poskładana, choć dość wysoka. Takie pierwsze wrażenie. Wyjęty z pudełeczka i tyle. Nie mam jeszcze żadnej opinii, bo nawet nie zdążyłem jeszcze porządnie na rękę założyć. Ale na pewno możemy przez chwilkę sobie na niego popatrzeć.